Siemano widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcineczku na rynku Steam. E, poważny temat dosyć, bo skrzynie lecą dramatycznie w dół, powiem tak. Nie wygląda to zbyt dobrze aktualnie. Dlaczego? Dlatego, że prawdopodobnie będziemy też długo czekać na odbitkę tych skrzynek. I sytuacja idzie, idzie tutaj naprawdę w dół. Pozytyw w tej sytuacji jest jeden. Jest taki, że jeżeli doda- dodadzą skrzynkę i wypadnie jedna z dropu, będziemy mogli na tym spoko zarobić. I tylko ten pozytyw widzę i błagam Valve, zróbcie coś, dajcie jakąś skrzynkę, bo co tu się dzieje. Na szybkim wstępie jeszcze e, SkinsMonkey, link do strony oczywiście w, w opisie. E, strona do wymiany swoich skinów, więc jeżeli widzu chcesz wymienić jakiegoś skinka na inne skinki, serdecznie polecam, bo darmowe pięć dolarów z kodem ELzard przy wymianie. Bardzo spoko opcja, tutaj jest bonusik, jak to wygląda. Plus do tego przy wpłacie, jak użyjecie mojego kodu, dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania, czyli przy doładowaniu sobie tutaj stu dolców dostajecie trzydzieści pięć dolców za friko. Jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny naklejek, przez co wyjmiecie piękne crafty w cenie. Naprawdę troszkę tego jest, można sobie wyjąć coś fajnego i ciekawego, poszukać, pogrzebać, a naprawdę fajnych rzeczy troszkę, troszkę się znajdzie. No i dobra, możemy przechodzić do sedna filmu. Otworzyłem te dwie strony w ogóle. Tutaj Steam Charts oczywiście klasycznie, liczba graczy i C S dwa Case Tracker. Case Tracker, czyli to jest najbardziej otwierane, jeszcze wspomnimy. I tak, co jest jedną zauważalną rzeczą, to ostatnim czasem tutaj spadek graczy i ciekawy jestem, czy ten spadek graczy pewnie ma, ale czy ma jakieś duże przełożenie na spadki tych skrzynek. Zobaczcie, skrzynki dosyć mocno poleciały sobie w dół. Nie poleciały lekko, dosyć mocno już, no bo odrzutu złoty osiemdziesiąt pięć. To jest naprawdę niska cena i ja aż sam teraz wątpię to, czy, inwe-, czy wątpię, czy inwestować aktualnie, bo to jest bardzo randomowe aktualnie, to jest loteria troszkę. Nie chcę grać aż takiej loterii, bo wydaje mi się, że to trochę już zbyt ryski. Ja nie przejmuję się tym ze względu w sumie, w większości względów się tym nie przejmuję. Przejmuję się ze względu na to, ile to jeszcze musi zająć, żeby Valve zaczęło działać nad gierką i żeby te skrzynki wróciły trochę do cen i tak dalej. No bo jeżeli teraz tak się prezentuje sytuacja, to te odkuwanie cen faktycznie może być tak, że nagle cena wywali i będzie wysoka, może tak być, lecz la-, raczej tutaj widzę spokojny wzrost i bardziej na to liczę, żeby te skrzynki potem po prostu powoli sobie, e, rosły. Generalnie, e, skrzynki chyba z puli drop, e, z puli, której nie ma w dropów, aż tak nie spadają. Zobaczcie, też spadają, ale chyba nie aż tak mocno. Zaraz zobaczymy na prizmę dwójce i na klaczu. Zobaczcie, no dobra, są spadki, ale chyba nie aż tak mocne jak na przykład w przypadku tej, która jest w puli.
To dla nas też znaczy dobrze po części, gdyż te skrzynki nie z puli dropów, według mnie to jest taki spokojny właśnie long term, który będzie leżał w ekwipunku. Wiadomo, no spadki są widoczne. I czy to jest moment do inwestowania? E, no i właśnie to jest ta loteria. Że ja wam mogę powiedzieć, że jest, to i, inaczej. Są to ceny bardzo fajne na kupno skrzynek, ale czy jest aktualnie warto? Ciężko powiedzieć, bo ja nie wiem, czy za dwa tygodnie te ceny jeszcze troszkę nie spadną i nie będą jeszcze niższe. Na przykład odwrót to nie będzie za złoty przecinek, znaczy zero przecinek siedemdziesiąt pięć groszy, czy dziesięć groszy mniej. No za jedną skrzynkę dziesięć groszy mniej to dosyć dużo przy inwestycji przez sto skrzynek, to już jakaś kwota tutaj nam wychodzi, dziesięć złotych. Zawsze to już jest coś. Więc popatrzmy na to z tego punktu, że wszystko zależy od tego, co Valve doda i co się stanie i czy gracze zaczną grać i czy będzie popyt na te skrzynki. No i popyt na skrzynki zawsze jest. To nam pokazuje właśnie tutaj strona e, Case Tracker C S dwa, pokazuje nam otwieralność. Generalnie otwieralność, jak inaczej, otwieralność co miesiąc jest duża, teraz jest troszkę mniejsza niż w poprzednich miesiącach, ale i tak jest duża, i tak jest bardzo duża ta otwieralność. Wątpię, że też ma jakiś strasznie duży wpływ, ale może to plus to plus sytuacja, jaka jest na rynku i że jeszcze nie jest odbudowana, może to wszystko się łączy właśnie w takie ceny i ciągłe spadki i najpewniej tak jest. Eee, no i co? No, cały czas tutaj Dreams and Nightmares, głównie otwieraną skrzynką są eee, Rewolucja i, i Fracture, Fracture Case, załamania. Recoil tutaj i ukąszenia najmniej. Co by też mogło sugerować, że Valve opłaca się wywalić z puli dropów, gdyż mało osób je otwiera, więc też są mało opłacalne, nie opłaca się mieć ich w puli dropów. A tutaj nie z puli to Clutch i Prisma dwójka, czyli mój wielki faworyt i to zobaczcie w dużo, dużo wyższych ilościach, o trzydzieści ponad tysięcy miesięcznie więcej otwieranych Prisma dwójek niż Prisma jedynek. Ale wracając, wracając do tematu. No, mm, ja już mam dużo skrzynek. Czy chcę więcej? No nie, ja budzę trzymam się coś innego i nie zależy mi, żeby kupić jeszcze dużo skrzynek. Mógłbym dokupić tam za stówę, pięć dych, no ale to jest takie dokupienie, wiecie, to nie jest dokupienie, że to jest inwestycja jakaś porządna jak dla mnie, tylko to jest po prostu dokupienie lekkie. No jest coś tam dokupię i pewnie tak zrobię, no bo te ceny są aż tak niskie, że aż korci. Żeby coś tam to, to kupić, jakieś trzydzieści tych skrzynek, trzydzieści tych, trzydzieści tych na przykład, nie? Coś tam korci tak podokupować, takie groszy, tylko to nie jest dużo, plus do tego przypominam, że jest to dosyć ryzykowne, więc w takich kwotach mogę to zrobić, ale ciężko jest coś polecać w takim momencie, bo ja nie wiem. I mówię wam właśnie, że zróbcie jak uważacie, powiem tak, jeszcze powiem tak, e, ja nie byłbym zły, gdyby na przykład skrzynka za miesiąc e, jeszcze była tania, uznajmy, że by zleciała do trochę niższych cen, na przykład zainwestowałem za osiemdziesiąt groszy, e, poleciałaby do siedemdziesięciu groszy, nie byłbym strasznie zły, ale byłbym zadowolony, gdyby zaczęła odbijać po dwóch, trzech miesiącach i ta cena zaczęłaby się robić na złotówka, złoty dwadzieścia, to już by mnie, na, dla mnie to było pozytywne i oby tak było, na to liczę. Właśnie i o to tutaj chodzi. I to było tyle w tym filmie. Napiszcie śmiało, co sądzicie o tych skrzynkach, czy wy inwestujecie, czy według was warto, e, bo sytuacja jest ciekawa. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.